Cześć, witajcie z powrotem w kolejnej realizacji. Słuchajcie, postanowiłem nagrać taki lightowy wstęp, gdzie ja mógłbym zmierzać? No, do warsztatu. Eee, kolejny projekt, kolejne, e, kolejna realizacja. Jeżeli jesteście ciekawi, co to będzie za projekt i co dzisiaj będę robił, co dzisiaj będę, z czym dzisiaj będę pracował, jak jesteście ciekawi, zostańcie do końca materiału. Na koniec materiału bądź pod filmem dajcie łapkę w górę, dajcie lajka, dajcie oczywiście komentarz, jakiś ślad po sobie, czy ten materiał Wam się podobał. No i co? Ja skręcam tutaj w moje lewo i zaczynam działać, więc życzę Wam miłego oglądania.
Dobrze, moi drodzy, więc zaczęliśmy od frezowania. Wcześniej, parę miesięcy temu naniosłem już jakieś kształty, jak chciałbym, żeby to wyglądało. Tutaj możecie nawet zauważyć, że ta deska nie jest aż taka prosta, ona jest po prostu krzywa. Ona była ścięta, przeszlifowana i nawet nie była przepuszczana przez grubościówkę. Kolejnym etapem stwierdziłem, że fajnie by było zaznaczyć sobie odległość i yy, głębokość, jaką bym chciał, więc tutaj ustawiłem, złapałem ściskami belkę i przefrezowałem każdą stronę na daną głębokość. Kolejnym etapem było frezowanie właśnie całego tego środka. I po kilku minutach yy, napotkałem już problem, czym bardziej oddalałem się do środka, tym frez wpadał mi głębiej i mówię, a może uda mi się wyrównać to wszystko, nawet jeżeli deska jest krzywa, ale niestety po kilku minutach frezowania okazało się, że chyba nie dam rady wykonać tego projektu, więc trzeba będzie pomyśleć nad czymś innym. I tutaj, moi drodzy, możecie zobaczyć, no po prostu projekt nie wyszedł. Frezy, frez zaczął mi wpadać za głęboko, nie byłem w stanie po prostu tego naprawić. Natomiast tutaj macie deskę prostą, jest ona przepuszczona przez grubościówkę z jednej i z drugiej strony, więc pomyślałem, że tamten projekt odpuszczam i zaczynam inny. Na początek oczywiście przeszlifowanie całej deski jeszcze raz i użycie kilku gradacji, jeżeli chodzi o wyrównanie tego wszystkiego. I zaczynamy, zaczynamy projekt od nowa.
Więc najpierw zaznaczam sobie kształt po prostu mojego uchwytu. Takie dwie zaokrąglone linie. I co? Łapiemy oczywiście ściskami, żeby materiał nam przy cięciu, przy frezowaniu nie uciekł, aby nie stała nam się żadna krzywda. No i na początek zaznaczenie, sprawdzenie, zaznaczenie i jeszcze raz sprawdzenie grubości, na jaką będziemy frezować. Jak widzicie, czynność tą wykonuję bez akumulatora, aby przez przypadek nie włączyć naszego narzędzia. No i co? No i zaczynamy frezować. Na początku mogę Wam od razu powiedzieć, że aby, mm, aby złapać odpowiedni kąt frezowania, żeby to było zaokrąglone, nie jest to takie proste, jak się wydaje. Tutaj możecie zobaczyć po prostu już wykonane, wyfre-, wykonane frezowanie na pewnej głębokości i mogę Wam powiedzieć, że jeżeli osiągniemy pewną głębokość, więc łatwiej nam jest zrobić właśnie to za całe zaokrąglenie. Oczywiście, jeżeli posiadamy odciąg, to także bardzo fajnie, z tego względu, że cały ten pył jest po prostu, nie zbiera nam się na stole, ale mamy go od razu usuwanego. I widzicie, jeden kawałek został tutaj, został tutaj już odcięty. Teraz lekkie wyrównywanie naszej, naszego częściowego uchwytu i standardowo, jak przy pierwszym frezowaniu, ustawianie frezu na daną głębokość i dalsze wyrównywanie. Oczywiście czynność tą wykonujemy na frezowaniu naszego drugiego uchwytu, więc yy, oglądajcie dalej, a ja za chwilkę do Was wracam.
No to słuchajcie, moi drodzy, kolejnym etapem jest zaokrąglenie całego tego naszego uchwytu. On docelowo miał być troszeczkę inny, no ale nie wszystki, nie cały projekt możemy przewidzieć przy jego realizacji, zawsze nastąpią jakieś zmiany. Tutaj możecie zauważyć szlifowanie na e, narzędziu Parkside'a, czyli na szlifierce, przez większość ludzi zwana właśnie czołgiem, co ułatwiło mi troszkę pracę przy tym właśnie jego szlifowaniu, wyrównaniu. Do kolejnego etapu także użyłem właśnie frezarki, aby zaokrąglić jego tył i zaokrąglić właśnie ten uchwyt. Tutaj widzicie, przefrezowałem raz i użyłem właśnie także szlifierki, aby ten drugi koniec naszej deski był całkowicie zaokrąglony, żeby nie było w ogóle kąta prostego. Taką samą czynność wykonałem na naszym uchwycie, co możecie zauważyć właśnie teraz na materiale. Z jednej i z drugiej strony, z jednej i z drugiej strony uchwyt został zaokrąglony i także został przeszlifowany właśnie szlifierką mimośrodową Parkside'a. A już na sam koniec frezowania i szlifowania użyłem papieru dwieście czterdzieści, aby leciutko poprawić nasze zaokrąglenia. Czynność tą wykonałem i powtórzyłem z jednej, jak i z drugiej strony, a także na końcu naszej deski i powiem Wam, że efekt wyszedł naprawdę bardzo fajny, co będziecie mogli zaraz zobaczyć na zbliżeniu. No i moi drodzy, przechodzimy do ostatniego etapu, jakim jest właśnie olejowanie, czyli olejowanie naszej deski z jednej i z drugiej strony dokładnie, aby ta deska nam służyła yy, i była z nami długo. E, Pierwsze olejowanie, jak widzicie tutaj, e, po pierwszym olejowaniu zostawiamy ją, ja bynajmniej zostawiam to na dwadzieścia cztery godziny e, i później przechodzę do drugiego olejowania, do trzeciego olejowania i do czwartego olejowania, więc troszeczkę to olejowanie trwa, ale warto, bo efekt końcowy jest naprawdę rewelacyjny. A jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda ta deska już na naszym stole, to zapraszam na Instagrama, zapraszam na Facebooka, tam będziecie mogli zobaczyć.
Jak to rzeczywiście wygląda. A ja dziękuję Wam bardzo, zapraszam Was na kolejne materiały, kolejne filmy, kolejne relacje, live'y. Dajcie komentarz, dajcie lajka, jak Waszym zdaniem wypadł ten materiał i na pewno widzimy się już niedługo w kolejnych realizacjach. Trzymajcie się, cześć.